Witam YouTube, mamy 12 sierpnia, piątek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Bitcoinie, a właściwie gdzie są dla mnie istotne miejsca do tego, żeby pozycje długie prowadzone na Bitcoinie już sobie zamknąć, czyli gdzie jest taka negacja moim zdaniem do tego, żeby kontynuować wzrosty do 30 tysięcy. No i jak wychodzi walka o shorty. <clears throat> Podsumujemy sobie, czy będą jeszcze okazje do tego, żeby ewentualnie do shortów dołączać, czy będą okazje, żeby dołączać jeszcze do wzrostów. O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Zaktualizujemy sobie surowce, które na bieżąco aktualizuję na grupie Discord. Jest to ropa, złoto i srebro i oczywiście indeks USP 500. Zaktualizujemy sobie dwa altcoiny, Chia Coin i SQNT, które aktualizuję dla Was za każdym razem, tylko robię nagranie na YouTube. I a propos tych altcoinów, widziałem, że na czacie pojawiło się co najmniej jeden komentarz, który wyraża niezadowolenie z wyboru tych altcoinów. Jakby nie jest to mój wybór, wybór może bardziej przypadkowy. Jeżeli macie walory, które zdecydowanie bardziej by Was interesowały do tego, żeby je systematycznie analizować, przypominam, żeby to były dwa altcoiny, nie więcej, czyli dwa altcoiny do tego, żeby je aktualizować w zamian tych, które są aktualnie, to piszcie w komentarzach. Ja przygotuję się, poobserwuję dłużej te altcoiny i za miesiąc się nimi zajmę. Dlaczego za miesiąc się nimi zajmę? Otóż dzisiejsze nagranie jest ostatnim nagraniem na YouTube w najbliższym miesiącu, też idę na urlop ojcowski. No i sama nazwa urlopu już wyjaśnia, dlaczego biorę ten urlop i dlaczego nagrania będzie bardzo mi trudno tutaj realizować i w ogóle skupić myśli na tym, żeby robić te nagrania. A więc spodziewajcie się mnie dopiero za miesiąc, niedługo wraca Jurek, więc tą lukę po mnie wypełni. Ja podejrzewam, że będę gdzieś w połowie września. Także to by było na tyle z takich wstępnych ogłoszeń. No a teraz zabieramy się za analizę. Zapraszam do oglądania, na grupę też zapraszam serdecznie i pamiętajcie, żeby śledzić poniedziałkowe analizy na TradingView. Dobra, do dzieła. A więc Bitcoin. Może pierw spójrzmy na screena z nagrania wtorkowego. No tu rozmawialiśmy sobie o tym, że no ten trend cały czas trwa, prawda? Fakt, że on jest, <clears throat> ten trend jest dla mnie tylko korektą w globalnym trendzie spadkowym na tą chwilę. Nie mam podstaw do tego, żeby myśleć po prostu inaczej. I mówiłem o tym, że jeżeli pojawią się tutaj powody do tego, żeby dołączać do spadków, to będę tego szukał i wyznaczyłem albo strefę, w której tutaj szukałem sygnału, jeżeli pojawiłby się sygnał spadkowy, to będę do tego dołączał, albo po prostu ostatni poziom w tej strefie, czyli niebieski na spadki. I tu też dwie opcje, albo brania z poziomu ze stop-lossem kapitałowym, albo formacja świecowa, która się utworzyła na 4-godzinowym interwale i daje spadki. To, co jeszcze tydzień temu było inne na tym wykresie niż jest teraz, to fakt, że no, tu była strefa i tu były gdzieś poziomy buy, które generowały jakiś zysk 1 do 4 czy 1 do 5, już nie pamiętam dokładnie. One ostatecznie zostały wybite tutaj na break-even i żadnych nowych pozycji tutaj na grupie nawet nie robiłem na dołączeniu tego wzrostu. Jedyne, <clears throat> jaką decyzję w ogóle podjąłem a propos pozycji długich, to że nie będę na razie tu walczył jakoś silnie o pozycje długie. Te pozycje, tak jak ustaliliśmy na grupie, przestawię tu. Co to znaczy przestawię? To znaczy, że stop loss, który jest aktualnie cały czas w tym miejscu, go przeciągnę po prostu na ten dołek. I w momencie, jeżeli cena wybije ten dołek, to zamknie mi to z takim zyskiem, jaki to zostało wygenerowane. Dlaczego go nie zamknę tutaj? Będzie większy zysk. Ta pozycja została uśredniona już tutaj po drodze. Ona miała już dwa istotne uśrednienia, więc to jest resztka właściwie z tej pozycji, która zostaje, jeżeli faktycznie ten wzrost miałby dotrzeć do 30 tysięcy. To ja będę ją prowadził na zasadzie trendu. Co to znaczy na zasadzie trendu? Że za każdym razem, jak cena wybija wyższy szczyt i robi korektę, to uznaję, że to jest korekta. Nie powinniśmy dostać wyjścia poniżej co najmniej tego dołka. Ja się ustawiam na ten dołek, uważam, że jak on zostanie pokonany, to i tak już jest po zawodach. Więc dopóki jest to ruch taki, to ja cały czas będę się pod te dołki przestawiał z tą pozycją, będę ją prowadził ile wlezie. Kolejne miejsca istotne dla mnie do tego, żeby dołączyć do wzrostów, są bardzo nisko, czyli jeżeli wypadniemy tutaj poniżej tego dołka, zamkną się pozycje, to kolejne istotne pozycje będę widział dopiero w okolicach 20 500. Dopiero tu będę szukał kolejnych sygnałów do tego, żeby dołączyć do wzrostów. Takie bardzo lokalne podejście jest tu. Co się tu znajduje? Głównie znajduje się tutaj wsparcie wywołane tym, że stąd zaczął się ten dynamiczny wzrost. To po pierwsze. Po drugie, w tym miejscu mamy linię trendu, która utrzymuje nam tutaj tendencję wzrostową. Ta tendencja wzrostowa była taka słaba i przyspieszyła. I dopóki <clears throat> trend przyspiesza, to dobrze. Dopóki utrzymuje, to dobrze. Jeżeli zaczyna zwalniać, to jest zły sygnał do wywołania co najmniej korekta, docelowo dalszych spadków. Jeżeli chodzi o shorty, to Poziom, który miał dać nam spadek, daje nam ten spadek, czyli mamy znowu wybicie szczytu, znowu formacja świecowa i spadek, prawda? Czy ktoś to handlował na grupie z poziomu, czy z formacji 4-godzinowej, tak jak pisałem, to już jest indywidualna sprawa. Czego dalej oczekuję? Oczekuję tego, że tu się pojawi prędzej czy później jakiś test. Test się pojawić może w każdej chwili, może się pojawić teraz i będzie spadek, może się pojawić później, będzie dalszy spadek. Jeżeli mają być dalsze spadki, bo ja, żebyście mnie dobrze zrozumieli, ja wyznaczyłem sobie miejsca istotne do tego, żeby prowadzić pozycje długie. Wyznaczyłem sobie miejsca, w których ewentualnie chciałbym szukać dalszych wzrostów i wyznaczyłem miejsce, z którego chciałbym szukać dalszych spadków. Ja je będę handlował i jedno, i drugie. I tak jak to zostało już lekko zrealizowane, że jak cena wróci, to chociaż lekko zarobię na tym, żeby przede wszystkim nie stracić. A jeżeli pojawi się tutaj okazja do tego, żeby otworzyć inne pozycje gdzieś u brokerów albo dołożyć i uśrednić cenę, to to zrobię. Tylko żeby tutaj szukać miejsca, to muszę dostać odreagowanie i się jemu przyjrzeć i wtedy będę mógł podjąć decyzję. Na tą chwilę jedyne, co mogę powiedzieć, to tworzy się nam tutaj Quasimodo, czyli głowa z ramionami, czy jak zwał, tak zwał, ale mamy na razie istotną przestrzeń, która jak cena do tej przestrzeni wróci, jest prawdopodobieństwo dalszego spadku. Czy to się wydarzy w ten sposób, jak to narysowałem, czy to się narysuje w ten sposób, jak narysowałem, ale to jest pierwsze miejsce bardzo proste do zlokalizowania dla każdego, żeby się mu przyglądać, jak cena się tutaj zachowuje, bo <clears throat> jeżeli tu się będą pojawiać sygnały spadkowe, to te sygnały spadkowe mogą nas zabrać po niższy dołek. Więc ciekawe miejsce. <clears throat> Tak jak mówiłem, dla mnie Bitcoin cały czas jest tutaj w słabym trendzie wzrostowym i dopóki jest to słaby trend wzrostowy i jeszcze jest w trendzie spadkowym, to uważam, że to jest po prostu korekta i w każdej chwili może nastąpić jej koniec. Pierwszą przesłanką na to, że będziemy mieli większe spadki, jest wybicie tego dołka, jest wybicie tej tendencji. No i pierwszą przyczyną jest ta formacja świecowa na 4-godzinowym, która się wydarzyła z tego poziomu, który pokazywałem wczoraj, przepraszam, we wtorek. Zaktualizujmy sobie teraz QNT. Na grupie już pisałem wczoraj na QNT, żeby przyglądać się na dziennym interwale, jak wyglądają tutaj te świece, czy tu się nie rysuje jakaś formacja spadkowa, bo ta świeca czerwona, która się tutaj rysowała, Przepraszam, to nie było wczoraj, tylko to było już 3 dni temu. Jeżeli ta świeca się by tutaj zamknęła, to też byśmy dołączali tutaj do shortów. Niestety nie zamknęła się podażowo, więc tego sygnału tutaj nadal nie ma. To, co się dzieje, jesteśmy w 1 do 1 i te 80% zrealizowane, co mówiłem, że tu realizować 80%, bo dalej nie wiem, co się może wydarzyć. Jesteśmy w trendzie spadkowym, jesteśmy w strefie do spadków, chociaż tego sygnału do spadków jeszcze nie ma. Może wydarzyć się tak, że jeszcze lokalnie uda się tutaj wyszarpać jakiś nowy wierzchołek i dopiero narysuje się spadek, więc to zostawiam do obserwacji. Na razie nie shortuję, czekam na sygnał. A jeszcze tylko dodam, że jeżeli miały być tutaj jakieś długoterminowe wzrosty, to chciałbym je zobaczyć dopiero gdzieś z tych przestrzeni. Tak? Chociaż i tak cały czas ten handel, tak jak ten handel był dla mnie pod prąd, tak samo ten handel będzie pod prąd. To handel w dół jest trendem, bo taki jest trend. On jest w dół. Dopóki jest w dół, to powinno się handlować w dół. Trader się myli tylko raz. Za każdym razem jak próbuje handlować w dół, za każdym razem próbuje handlować w dół po nowe dołki, to on się pomyli raz. W momencie, kiedy nie będzie nowego dołka, będzie wyższy wierzchołek. I odwróci się trend i będzie handlował w drugim kierunku. Chia Network. Chia Network może nie dała takich fajnych rezultatów jak poprzedni altcoin, bo też w tym samym czasie było to te wejścia, że tak powiem, brane. Tak, to miejsce no, daje jakiś tam wzrost, tam maksymalnie 10, może 13%, już nawet robi tu wyższy wierzchołek i napawa nadzieją, to po tym wybiciu tego wierzchołka cały czas nie dzieje się nic. Mało tego, ta tendencja wzrostowa, która tutaj jest, ona zaczyna pękać. Jeżeli dzisiejszy dzień się tak zamknie tutaj pod tą tendencją, bo jeszcze tutaj był taki dzień strachliwy, ale nie zamknął się, ten jeżeli się zamknie, to może nie podejmę takiej decyzji, żeby już zamknąć tę pozycję, ale jeżeli faktycznie zamykamy się pod, to bym pilnował tu, żeby mi nie wybiło tego ze stratą. Zostawił sobie to na tak zwanym break-even, czyli w miejsce kupna wystawiam miejsce sprzedaży, żeby po prostu wyjść z tego na zero. I kolejnymi miejscami istotnymi byłyby przestrzenie poniżej 36 dolarów i tutaj dopiero szukałbym formacji świecowej jako sygnał do wzrostów bądź złamania lokalnie trendu na impuls korekta i próba dołączenia do dalszych wzrostów. Kolejnym walorem jest ropa. Musimy pierw zobaczyć screena nie sprzed tygodnia, tylko ze wtorku. Trochę się nie mogę przyzwyczaić, że we wtorki nagrywam, a chociaż już właściwie przestałem, bo jak wrócę z urlopu, to już będzie Jurek, więc nie będzie potrzeby, żebym nagrywał. A więc Mówiliśmy sobie tydzień temu o tym, że ta strefa jest moim celem i dopiero tutaj będę szukał ewentualnie shortów. Mówiłem też o tym, że tutaj mieliśmy zajęte pozycje długie. Ja tych pozycji długich nie dociągnąłem do szczytu. Jak tu się zrobił wzrost, to ja po prostu zrealizowałem. Zrobił się podwójny szczyt i to było dla mnie zagrożenie. Żadnych tutaj dołączeń później już nie robiłem. Ta cena już beze mnie dotarła do tej strefy, którą oznaczyłem we wtorek jako cel. No i docieramy do tego celu. Docieramy do celu. Cena robi ten ruch. Prawie tu wybija dołek, ale jednak nie wybija. Więc docieramy do celu. I teraz czego dalej bym się spodziewał? Długoterminowo moje analizy, jak kogoś interesuje ropa, to znać, że to jest minimum dla mnie spadku i dopóki nie zostało osiągnięte, to oczekuję, że będzie osiągnięte. Minusem jest to, że ten trend trwa już długo. Rynek już jest trochę tym, można nazwać to zmęczony, jemu się nie opłaca już takich ruchów tutaj shortować, bardziej myśli o realizacji długoterminowych zysków z shortów, prawda? To go bardziej interesuje, a nie szukania tutaj dołączenia do dalszych spadków. Więc co ja będę robił? Ja będę robił, a jeszcze kolejna rzecz, czyli ta tendencja spadkowa, która tutaj cały czas była utrzymywana przez długi czas, prawda, na ropie. Zobaczcie, ten cały czas cisnęliśmy sobie tym kanałem, ona tutaj została raz naruszona, powrót i znowu zostaje naruszona, więc te spadki zwalniają przede wszystkim, nie? To widać od razu. Co się tutaj działo? Tu żeśmy handlowali na grupie short po sygnale na godzinowym interwale. Nie wiem, jak gdzieś to zaraz znajdę na Discordzie, to już wam pokazuję. Już robię szybkiego. Albo dobra, tak. Zobaczmy. Tutaj była ta informacja, czyli jeżeli w momencie jak rysowała się formacja, to pisałem, że jak będzie formacja, to shortuję. Już każdy uczestnik grupy wie, jak wyglądają formacje po szkoleniach grupowych. Także rozumiemy się już tam, powiedzmy, bez słów, jeżeli chodzi o te kwestie. No i po tej formacji już każdy z uczestników już tam widziałem, że pisali, że robi się test. Jeszcze handlowany był test formacji. Na czym polega test formacji, to też odsyłam do szkoleń z Discorda. I mamy strzał, korekta i teraz uważam, że cena może dotrzeć docelowo nawet tu.
Pozycje tak są już zabezpieczone, może częściowo ktoś już sobie zrealizował. Też były szkolenia z zarządzania kapitałem, więc <clears throat> też uważam, że coraz skuteczniej radzą sobie nasi grupowicze, jeżeli chodzi o zajmowanie, prowadzenie pozycji. To mnie bardzo cieszy. To kolejnym takim miejscem istotnym do tego, żeby długoterminowo dać tutaj wzrosty, co zaczyna mi się nie podobać ta struktura. No fakt, jest tutaj trójfalowa, ale coś mi tutaj nie gra. Jesteśmy blisko tych poziomów, mogłoby się wydarzyć jakieś większe odreagowanie. Tak czuję w kościach, nie jest to nic tak mocno technicznego, więc nie przesądzam, że będą wzrosty, żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie przesądzam, ale będę bacznie obserwował tutaj tą strefę. Tak naprawdę tu już stąd mogą się wydarzyć jakieś korekty, ale to jest dla mnie jeszcze za wcześnie do handlu, jeszcze mało opłacania, ale tutaj już zaczęłoby mi się to opłacać, żeby szukać próby handlu do góry, bo jeżeli się pomylę, to ewentualnie dostanę korektę i dalszy spadek, ale stąd może się wydarzyć długoterminowy wzrost, więc bardzo ważne, żeby tu szukać formacji, co najmniej formacji wzrostowej, jak nie lokalnego złamania trendu i dołączenie po złamaniu trendu. Nie wiem, to <clears throat> trzeba by było to aktualizować, jak to się już będzie tutaj działo. Także tak na razie wygląda ropa. SP500. SP500. Pójdźmy pierw na analizę z wtorku, czyli zakładaliśmy, że no jeżeli tu się nie wydarzyło nic i trwa słaby, ale jednak trend wzrostowy i tu jeszcze z poprzedniego piątku była wyznaczana strefa, która miała dać popyt i ona daje, podtrzymała ten trend i daje popyt. To ten trend zakładaliśmy, że dotrze do tego poziomu 4230 około i tu się może zadziać spadkiem. I to, co chciałem zobaczyć, na co kładłem szczególną uwagę, to to, żebyśmy się zamknęli świecami pod tym dołkiem. I to mnie martwi, bo niestety, ale spójrzcie sobie na dzienny interwał, nie ma tego, czego oczekiwałem. Na grupie zdecydowałem, że zrobię taką strategię. Otóż pisałem, że będę to po prostu handlował z poziomu i robię kapitałowy stop loss. Co to znaczy kapitałowy stop loss? Jak duża to jest pozycja? Pozycja jest takiej wielkości, że ona da zysk dopiero jak ten spadek będzie ewidentnie duży, czyli traktuję to po prostu jako pierwsza pozycja, która ma mnie zabezpieczyć przed tym, że taki długi spadek by był. Jeżeli będą takie długie spadki, to mam na tyle małą pozycję, że jestem bez problemu w stanie ją sobie utrzymać i w ogóle ta strata mnie nie zaboli. Więc to po pierwsze. Po drugie, narysował się tutaj shakeout, tylko wielkość tego shakeouta. Każdy z grupowiczów, który już jest po szkoleniu z formacji świecowej, wie, że wielkość tej formacji nie spełnia warunków, żeby w ogóle brać ją pod uwagę. Więc słabo to wygląda. Fakt, że RSI jest wysokie.
Może się okazać tak, że zobaczymy korektę mniej więcej takiej wielkości, dotrzemy do wsparcia, które gdzieś tu mamy istotną korektę przed dynamicznym wystrzałem, która będzie bronić spadków i to jest przedział cenowy 4,40, 4040 i tu będę ewentualnie, jeżeli uda się w ogóle dociągnąć te shorty, to tutaj może nie zamknę ich, ale tu będę szukał przeciwstawnych pozycji długich. Bo może być tak, że to jest pierwsze miejsce, zobaczcie, o co chodzi. Dlaczego tak bardzo dla mnie istotne było to, żebyśmy się zamknęli pod, żeby to było dotknięcie i powrót. Niestety to się nie wydarzyło, więc jak się nie wydarzyło, to no ja jeszcze nie kładę, bo to nie są wszystkie przesłanki na to, żeby złamać trend, to jest na razie jedna przesłanka. Jedna przesłanka na to, żeby ten trend złamać. I ja się jeszcze nie poddaję, daję szansę tym shortom, nie chcę zostać z ręką w nocniku, ewentualnie jeżeli się wydarzy tutaj spadek, jakieś złamanie, będę sobie te shorty później tam jeszcze dokładał, ale na razie zostawiam takiego jednego, niedużego, żeby sobie ewentualnie czuć jakieś tam zabezpieczenie. Jeżeli chodzi o pozycje długie na tym rynku, to dopóki cena rośnie, to ja pozycji długich w tym interwale nie szukam. Pierwszą pozycją długą, jaka była w tym interwale, to było to miejsce, ale to już jest stare dzieje. <clears throat> Trzeba by było nagraniami wrócić do tych czasów, żeby się o tym dowiedzieć. Sam osobiście tej pozycji długiej już tutaj tak długo nie ciągnę, została ona zrealizowana w 100% po drodze. <clears throat> No, powód był taki, że dla mnie jest to nietechniczne. Może być to błędne, patrząc historycznie, ale technicznie musiało to być przeze mnie zrealizowane, bo taka wymaga ode mnie tego statystyka, jeżeli chodzi o zarządzanie kapitałem, czyli taka indywidualna moja decyzja. Tak czy inaczej, mamy pierwszą zieloną strzałkę, co jeszcze nie oznacza tu euforii jakiejś niesamowitej, ale jest to pierwsza przesłanka do tego, żeby myśleć, że ten trend, który tutaj trwał, mamy 60 do 40, że będzie dalej rosło, a 40, że idziemy po nowy dołek, więc szanse maleją. Z tego względu, że zamykamy się tutaj ponad tym wierzchołkiem. To może pozytywnie wpływać na to, że Bitcoina zobaczymy po te 30 tysięcy, prawda? Przed jakąś większą korektą, może jakimś tam większym spadkiem. Zobaczymy. Także na tą chwilę tak to widzę. Kolejny walor srebro. Srebro bardzo dobrze wiecie. Mamy dołączenie do rynku tutaj z poprzednich analiz, jeszcze chyba z piątku, z tydzień temu, tak, bo to we wtorek to była tylko już aktualizacja, czego dalej mógłbym się spodziewać. No i tu sobie rysowałem, tak, czyli rysowałem sobie, że tu jakieś walnięcie do góry, korekta i może być dalszy wzrost, jeszcze jakiś ruch pięciofalowy przed ewentualnie jakąś większą korektą. I tak się właściwie wydarzyło, prawda? Czyli mamy tak, szarpnięcie to i teraz czekamy na to.
Ja tutaj dołączam do rynku? Nie, absolutnie tutaj nie dołączam do rynku. <clears throat> Kolejnym miejscem istotnym dla mnie, żeby dołączyć, będzie powtórzenie tej korekty, czyli ten niebieski poziom, który tutaj mamy, to jest pierwsza strefa jako próba, znaczy próba, może nie dołączenie, ale szukanie miejsca do dołączenia. Cała ta strefa, która zaczyna się od poziomu cenowego 20 dolarów załóżmy, to od 20 dolarów zaczynamy po prostu szukać na mniejszych interwałach formacji świecowej. Co to znaczy, że zaczynam szukać formacji świecowej? Otóż znaczy to tyle, że w godzinowy interwał, jeżeli będzie nisko i narysuje mi formację świecową, to traktuję to jako sygnał. Innym sposobem jest to, że jeżeli jakiś trend tutaj dotrze i będzie wykazywał przesłanki do złamania, może nie tylko wyższy wierzchołek, ale jeszcze jakiś tam może overbalance czy cokolwiek, złamanie tendencji i tak dalej, to będą to dla mnie przesłanki do tego, żeby szukać tutaj pozycji długich, bo jest to miejsce istotne do tego, żeby kontynuować dalej wzrosty. I dopóki, tak jak mówiłem o tych strategiach, że pierwsza strategia na dalsze kontynuację tutaj z trendu taka, że dopóki nie ma niższych, nie ma czerwonych strzałek, to cały czas spadki traktuję jako korekty i cisnę do góry. Wszystkie pozycje, które tutaj też mówiłem, że to 80% cashuję i 20% zostawiam na długoterminowe wzrosty. I wszystkie pozycje, które ewentualnie uda się tak zająć i one utrzymają się długoterminowo we wzrostach, to one będą generować kiedyś tam coraz to większe zyski i może się nazbierać tych pozycji. Drugą opcją dla tego waloru jest to opcja, że pięciofalowy ruch nam się zakończył i teraz jesteśmy w drodze do zrobienia korekty całego tego ruchu, czyli <clears throat> powrót do tej pomarańczowej strefy, czyli na 19,40 i dopiero tutaj szukać zakończenia korekty jakiejś ABC. Nie wiem jaka struktura, zawsze rysuję taką prostą, bo jest to po prostu proste i każdy tak sobie wyobraża korektę, chociaż nie zawsze one tak wyglądają. Dobra, także tak widzimy srebro, tu się dużo nie zmieniło, czekamy, co dalej będzie się działo. No i złoto. I złoto, cały czas się przyglądam tej strefie. Na grupie w ogóle no nie dzieje się właściwie nic. Cały czas trwa ten klin, gdzieś tutaj próbujemy wychodzić z tego klina. Może ja spróbuję sobie dokładniej narysować. Gdzie jest ta linia? A, tu jest. Próbuję sobie narysować jakoś tak dokładniej tę linię trendu i się przyjrzeć temu. No i tak to dziwnie wygląda. Tu jeszcze była obrona, wyjście, tutaj fałszywe wybicie, powrót, tu znowu i tak mielimy się, próbujemy z tego wypaść w końcu i tak ustaliłem sobie taki minimalny target, że znaczy ogólnie scenariusz, jaki chciałbym ja zobaczyć, żeby to zahandlować, to chciałem zobaczyć spadek, powrót, short, jedziemy niżej. To był mój scenariusz. Wiem, że do srebra to w ogóle nie pasuje te shortowanie tutaj w ogóle, no ale niestety ten wykres tak wygląda, ja się korelacją wspieram, ale nie jest to wyznacznik. Wyznacznikiem jest zawsze analiza dla mnie techniczna i dopóki <clears throat> to wygląda jak wygląda, to jest dla mnie na spadki, zrobienie co najmniej korekty gdzieś spadku do 17, 20 w te okolice. W te okolice tutaj możemy sobie je tak zaznaczyć, o całą tą korektę mniej więcej w ten sposób. O, gdzieś w te okolice co najmniej jakieś tam korekty się spodziewam. Tutaj bym tego szukał. I tyle. I na razie nic nie robię. Na razie nic nie robię. Ja wiem, że jak srebro miałoby rosnąć, to i złoto będzie rosło, więc na razie nic nie robię. Jest tutaj wyjście z tego, ale to jest dla mnie za mało. Jest to za mało. Fakt, że jesteśmy w trendzie spadkowym, ale coś mi tu nie gra jeszcze. Więc na razie tego nie ruszam. No i dobra. Także zapraszam wszystkich zainteresowanych na Discord. Zachęcam do obserwowania na TradingView. Ja się z Wami żegnam na miesiąc, naładuję baterię. Zastanówcie się nad altcoinami, które byście chcieli, żebym tam w przyszłości dla Was analizował i tam gdzieś w połowie września, jak się pojawię, to zaczniemy je analizować. Dobra, to by było na tyle. Ja Wam życzę miłego weekendu, wspaniałego miesiąca, szczęśliwego przyjęcia Jurka z powrotem. Także wszystkiego dobrego. Słyszymy się za miesiąc. Trzymajcie się, cześć.